Yo, siemanko, z tej strony Kapi. Yy, gramy w Minecrafta na T K M C, ale mi się ta skrzynka losuje i losuje i losuje. Co ja mam zrobić? Kurde, co ja mam zrobić? To się losuje i losuje, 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 los, los, los. No. Dajcie mi zobaczyć, jak się nazywa. Dobra, kurde. Proszę, szybciej, kurde. Aż się napiję. A nie chcę es- kliknąć escape, żeby mi nie zaliczyło. No kurde, ten filmik trwa minutę, a to się dalej otwiera. Polecam wbić na Discorda yy, T K M C. Jeżeli by, będziecie grali przez godzinę, no to wtedy będziecie mogli odebrać nagrodę. Wpisujecie swój nick i macie. No ja, <laughs> ej, widzowie, już nie wiem jak... Kurde, ja liczę na pickaxe. Ten pickaxe jest tu dobry. Build the battle. No kurde! Dobra. Raz kozi śmierć. Klikam i escape. trzy, cztery. Klata. Klata. Ile? Trzy koła. Jakbym sprzedał za dwa i pół. Rynek. Wystaw. Dwa i pół.
Albo czterdzieści, żebym miał czternaście pięćset równe i jedną. Nie chcę, nie chcę. Nie. Jeżeli to trzeba po prostu kliknąć escape, to ja sobie mogłem kliknąć escape na, nie wiem, pikaksie. Dobra, następnym razem będę wie- wiedział. Będę wiedział.